Cześć, ja jestem Lena, a w dzisiejszym odcinku, w którym nareszcie powróciłam jakby coś, wracamy już normalnie z filmikami. Przygotujemy sobie pojemnik, jak pewnie widzicie po tytule, dla karaczanów argentyńskich. Zapraszam do oglądania. Pierwszą i moim zdaniem jedną z ważniejszych rzeczy są wytłoczki. Po co wytłoczki? Wytłoczki są po to, żeby powierzchnię życiową naszych karaczanów powiększyć. One są naprawdę dość ważne, także polecam mieć te takie wytłoczki. To są takie opakowania na jajka. Następną rzeczą jest karma. Ja mam tutaj specjalną suchą karmę dla karaczanów, ale możemy również użyć płatków owsianych lub otręby. Dalej mam hydrożel jako źródło wody, ale jako źródło wody może być również jabłko, ogórek, yy, marchewka, jakieś po prostu warzywo lub owoc, obojętnie jaki. Ja używam na zmianę hydrożelu oraz, oraz owoców i warzyw. A teraz jak to wszystko umieścić? Wkładamy wytłoczki, ja mam jedno na drugim, w taki sposób. I teraz sobie nasypię karmę, myślę, że tutaj będzie dobrze. Mamy jeszcze również taką podstawkę, to jest nakrętka od słoika. Yy, I w niej będzie hydrożel. Pozwolicie, że sobie tutaj ją postawię. Nasypiemy ociupinkę tego hydrożelu. No, za dużo oczywiście wsypałam. Tego hydrożelu nie dajemy dużo, ponieważ on bardzo fajnie pęcznieje. Teraz dam trochę wody w taki sposób. Jak widzicie, to się zmienia w taką jakby galaretkę. W bardzo szybkim tempie. Jeszcze dam troszkę wody. Myślę, że tyle starczy. Połóżmy sobie to mniej więcej tutaj. I to jest tak naprawdę przygotowany już pojemnik. Co tu dużo mówić? Wystarczą tylko wytłoczki, żeby powiększyć, żeby powiększyć przestrzeń życiową naszych karaczanów, jakiś tam pokarm i źródło wody. Teraz opowiem troszeczkę o tych karaczanach, które są w pojemniku. One nie wspinają się po płaskich powierzchniach, yy, dlatego można nawet je trzymać w otwartym pojemniku, ale ja i tak mam jakieś takie zamknięcie.
Można o nich naprawdę długo zapomnieć, nie, dawają, nie, nie dając im pożywienia, wody, a one i tak będą się rozwijać. A ja nie mam imago, ale jeżeli będą imago, to gwarantuję Wam, że samiczki będą składać jajka. Co jeszcze o nich mogę powiedzieć? W sumie już nic. Naprawdę je polecam do hodowania, jako karmówka dla naszych zwierzaków. I ten, ten sposób, co Wam teraz pokazałam, jak stworzyć ten pojemnik, to możecie wykorzysta- wykorzystywać u wszy- wszystkich karaczanów. Tylko że w niektóry, u niektórych gatunków, na przykład u karaczanów tureckich, pamiętajmy, żeby dać jakieś podłoże. Dobra, czas teraz przesypać nasze karaczany. Zobaczcie, tak one wyglądają. Jak widzicie, mają duży pancerzyk chitynowy, to jest jedny, jeden z minusów. No ale wysypmy je. Są już w pojemniku, ich nie jest dużo, około setka. Nie chce mi się tego liczyć oczywiście i nie <laughs> będę tego liczyć. One naprawdę smakują każdemu mojemu zwierzę, zwierzęciu hodowlanemu. Są o wiele lepsze od świerszczy z tego względu, że nie grają. Chociaż czasami mogą hałasować. Powracamy, ponieważ jest coś, co jest na K. Hehehe, wszyscy dobrze wiecie, o co chodzi. I myślę, że następny odcinek będzie, ten pewnie wypuszczę w niedzielę, a następny będzie w środę. O modliszce. Także nie mrówki. Chociaż mrówki będą niedługo. Będzie fajny unboxing. A ja Wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Na razie. Cześć!